Słońce w pełni, azoty wysiewane. Jesteśmy w województwie opolskim, firma Agro Up, Paweł Kocel
I Piotrek Furman.
i jesteśmy na lustracji pól. Niby jedno pole, a jednak są różnice. Piotrze, co tu się stało? Chodźmy zobaczyć.
Proszę Państwa, znajdujemy się dzisiaj w miejscowości Grodzisko w okolicach Głogówka na plantacji pszenicy ozimej, która została zasiana po kukurydzy. Proszę Państwa, rośliny odpowiednio odżywione fosforem to rośliny, które wytwarzają duży system korzeniowy, a on jest gwarantem szybkich wschodów i wyrównanych wschodów. Po prawej stronie mamy standardową technologię nawożenia, natomiast po stronie lewej mamy tutaj wykorzystany oprócz standardowej technologii nawożenia preparat bakteryjny Inobact P M Y K, preparat, który ma zadanie udostępniać fosfor oraz stymulować rośliny we wzroście. I na tym polu ewidentnie to widać. Po prawej stronie, gdzie była stosowana technologia standardowa, możemy zauważyć rośliny w dużo mniejszej fazie rozwojowej, z mniejszym wyrównaniem roślin. Natomiast po, części, w, po stronie lewej, gdzie został zastosowany preparat bakteryjny, rośliny są w zupełnie innej fazie rozwojowej, są większe, rośliny są wyrównane, co daje im przewagę na wiosennym, przy wiosennym starcie wegetacji. Zobaczmy, jak te rośliny wyglądają z bliska. W części pola, gdzie była stosowana standardowa technologia, rośliny wytworzyły dużo mniejszy system korzeniowy, przez co ten wzrost dzisiaj na wiosnę jest dużo mniejszy tych roślin. Natomiast tam, gdzie był stosowany preparat bakteryjny, system korzeniowy jest zdecydowanie większy, przez co roślina mogła pobierać więcej składników pokarmowych i bardziej rozwinąć część nadziemną. Warto jeszcze wspomnieć o tym, że bakterie, że, że rośliny po, po preparacie bakteryjnym mają zupełnie inną zdrowotność. Wygląda na to, że coś tu się dzieje.
Tak, a tak naprawdę mamy dopiero początek wiosennej wegetacji, więc jeszcze wiele przed nami. Będziemy w kontakcie, będziemy patrzeć, co dzieje się dalej, a dzisiaj dziękujemy Państwu za uwagę.